Um, halo? Nie wiem, czy mi streama załączyło w ogóle jeszcze. O, jest już. Mamy streama, zakładamy świat. Survival, nic tam nie dodajemy, nic nie zmieniamy. Zrobimy świat po prostu. Nowy świat na Rebirth Knife. Bo Night of Rebirth, nie pamiętam już sam dobrze, jak to brzmiało, <clears throat> ale mm, będziemy sobie grać. Siema, Paulo Brzyszcz. Co tam u ciebie? Dzisiaj sobie w Minecrafta gramy. Na jakimś tam Rebirth Knife, jak to się nazywa chyba na tym Twitchu. Bo sobie z Twitcha biorę często takie mody, biorę sobie, po prostu pobieram i zaczynam grać. I teraz zaczynamy grę. <clears throat> Słuchajcie już, jak się zaczyna coś. Jak chcecie dzisiejsze Fortnite czy coś, to piszcie, ja chętnie pogram w coś jeszcze tylko. A u mnie też dobrze. Okej, dobra. U mnie wszystko dobrze. Wolne, to jest najważniejsze. Dobra, weźmy sobie krzaki, to jest też... Byśmy mieli jedzenie chyba, tylko że... O, laguje. A, bo to się pierwszy w świat wczytuje. U mnie wszystko dobrze. Jeszcze tam nic nie, nie przeczytali, kurde. Dobra. Drewno będzie trzeba zebrać, ale pochódźmy sobie jeszcze, popatrzmy, może coś znajdziemy. A może. Widzę pewien biom zimowy. To jest najważniejsze. Aj, sorry, że dzisiaj e, tak słabo mikrofon. Z mikrofonem, ponieważ mój statyw sobie schowałem z mikrofonem normalnym. Schowałem go. I mi się go nie chce zamontować po prostu. I sobie słuchawek teraz mam mikrofon na sobie. Okej, tam jest wszystko. Czekać? Na co czekać? O, to jest żołądź. Żołądzi. Okej, dobra, tam. Okej, dobra. Ciekawe czy... O, właśnie, myślałem. Ja chętnie poczekam. Jak coś to... To grać nie mogę z nikim, bo wiecie. Tutaj ten... Czekaj, czy to jest żelazo? Nie. To jest żelazo, nie ma żelaza. Kurde, żelazo jest ciężko zdobyć. Wiesz, sobie wygrałem wcześniej, ale nie na tutaj. To będzie, to jest takie bardziej przygodowe niż takie bardziej kopalnie. Bo trzeba kopać, wiecie, o co chodzi.
Wiecie co, wyłączymy sobie muzykę. Wyłączmy sobie moją muzykę. To taką moją, taką nudną muzykę. No. Jest coś porządnego, dobra. Mamy trochę drewna, coś tam jest, coś jest tam. Kurde, Optifine'a tu nie mam. Szkoda. Trochę może za głośno jest jednak. Przyciszę, tylko że to było takie, wiecie, w tle. Jaki easter egg. Okej, dobra, nie umarliśmy ani razu, chwilowo jesteśmy na zero. Więc jest dobrze. Tutaj mamy jakąś fontannę. Zwykły gravel znalazłem, superancko. No tutaj. No, kurczak. Wioskę widzę, wioskę widzę, superancko. Może coś mi będzie. A to jest na jeden i dwanaście, więc kurde, może być ciężko, cienko z lutem. Bo tutaj chyba jeszcze nie ma farmerów. No jest. U. Bardzo fajna chatka. O, bardzo ładny banner. Co weźmiemy? Będzie do tarczy. To jest coś, czego nie będę ruszać. Weźmy sobie trochę drewna. A jeszcze czekałem, nie mogę coś zbudować? Czy co? Nie wiem. Dobra, mamy. Teraz i chodźmy na górę. Tu mamy takie coś. Czy coś tutaj w ogóle jest do ukradzienia? Chciałem ich okraść, tak wiecie, żeby było lód jakiś. Bo tu jedyne co zabrałem to dwie, trzy pochodnie. Ciekawe, czy na tym modzie coś wyrzucają, jak się ich zabije. No myślałem. Mhm. Kółeczka mamy tutaj. Ciekawe, czy mogę go tak oswoić po prostu klikając na niego. Nie. Taki basicowy. To jest taki bardziej realistyczny, ale to nie jest ten Real Craft. Real Craft jest taki trochę średni według mnie.
Dużo tam wszystkiego takiego, a to jest mała paczka, jakiś sto dwa mod. Jakieś kilka modów jest tam, ile tam jest modów w ogóle? No trochę ich jest, ale wiecie. Fajnie się na nim tym gra, więc jak chcecie, to po prostu pytajcie. Inaczej, jak chcecie, żebym ktoś pograł, to piszcie. Ja chętnie pogram w coś. Tylko żebym to miał, to jest najważniejsze. To jest jedyny warunek, który musi to spełnić. Muszę to posiadać. Ciekawe w ogóle mam czekać, bo tak Paul, przecież Paul do mnie napisał, żebym czekał. Czekam. Chyba, że miałem tam czekać i tak czekać. On tam przyjdzie, a tam nie mam ja. Dobra, trzcina cukrowa się przyda. W tym modzie to jest takie bardziej adventure, więc trzeba tutaj chodzić dużo. Bazę to zrobię, jak będę miał jakieś itemy porządne już. Podstawowe inaczej. Tam jakieś wywalone przedmioty. A co to są zasypiani ludzie? Drzewo. Człowiek. Człowiek drzewo. Najnowszy w kinach będzie. To będzie hit. Dobra. W ogóle fajne dźwięki tutaj są takie. Kolejna wioska tam jest. Wezmę sobie dynię. A dynię tak śmiesznie w ogóle ma. Ej, fajnie, dynia nic nie robi takiego za dużo. To jest fajne. Dobra, tutaj mi się regeneruje jedzonko. A mi swędzą. Jak tam wasze koronawiry? Dobra, mamy buraka, ziemniaka i marchewkę. Dobra, mamy wszystkie nasiona chyba. Następne na tym, na tej wersji oczywiście, bo ona... No tam jest więcej. Dobra, tutaj bibliotekarz, który nie ma nic. O! O, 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 o. <laughs> To są jacyś biedni ludzie. Nawet nie mają rzeczy żadnych. Kurde. Tak to ich pokradał z czegoś, a tak to gówno. Wiecie co, zatrzymajmy się, zróbmy jakieś takie podstawowe rzeczy. Zróbmy kilof i miecz.
O nie. Dobra. Dobra, weźmy, zróbmy sobie to. Dobra. Dobrze, zrób, po, pozbierajmy sobie trochę tego kobla, bo wiecie, ja potrzebuję mieć jakieś, wiecie, zbroi, czegoś takiego. Ach, fajnie w ogóle się gra. A, fajnie, że jest nawet dwie osoby, ktoś ogląda, więc bardzo fajnie. Jeżeli nikt nie pisze, to nic złego. Ważne, że ktoś jest. Um, miecze nie mogę zrobić. Czyli będę potrzebować pewnie sznurka. Dobra. Weźmy tu, powywalmy tu. Może zobaczmy sobie Stone, którego chciałem zrobić. Handle. Handle robi się tak lub tak. Kurde, nie stać mnie na takie rzeczy. Weźmy, zbierzmy to i chodźmy dalej. Tak za bardzo w jednym miejscu nie będę się trzymać chwilowo, dopóki nie mam jakichś porządniejszych rzeczy, wiecie, o co chodzi. <clears throat> Pyk, pyk. Dobra. Weźmy drewno sobie jeszcze pozbierajmy. I drzewko nam spada. Mam trochę tych żołędzi. Eee, jedenaście to... O, nawet dwadzieścia jeden mam teraz, dobra. Więc tak, na początku bym bardzo, bardzo chciał coś znaleźć. Tak, byłem już na tym modzie wcześniej, tylko nie w domu, tylko gdzieś u dziadków. I tam jest tak... Mm, Nether jest taki po prostu, żeby szukać na tej lawie tych blaze'owych tych mm, spawnerów, bo tam są jakieś skrzynki jakimiśkolwiek rzeczami. A tutaj to w świecie tam tylko spawner znalazłem jedyne tej wioski cały czas znajdowałem. Czy podobnie jak tutaj. No fajnie, że pasek jest na górze. Fajnie to wygląda. O nie, o kurde, myślałem, że spadnę i zabiję siebie. Mamy... Okej, to jakaś mini stara farma chyba. O, gruszka. Grape. Nie grape, tylko pear, kurde. Może grape to było. Kurde.
We are number one, listen close. Jest taki bug, no to chyba jest tak. Now look at this net that I just found. When I say go, be ready to throw. Go! Try at him, not me. O, zwykłe drewno. Tak jak ja lubię. No wiedziałem, że podniosłem. Myśleliście, że nie zauważę. What are you doing? Wiecie co, na kod teraz tylko czekam twórcy do Fortnite. Wtedy będę miał fajne pomysły na filmy. Mam tyle pomysłów już. Mogę zrobić. Nie muszę podziękować jednej osobie. I czyżbyśmy znaleźli to, czego szukam od tak długo? piętnastu minut chyba, lub nie wiem ile trwa stream. Dungeon? Albo po prostu jakaś gówniana statuetka na pustyni. Tam widzę też jakiś domek. Od razu po prostu oddali. Takie biomy powinny być prawdziwe w Minecrafcie według mnie. Nie tylko na tym zmodowanym. A, tylko jednak jakaś głupia statuetka. Błagam, bądź coś w środku. Ja nie, nie chcę, żeby to okazało się, że to jest po prostu pusta jakaś głupia statuetka, która stoi i tyle. Chyba nic tu nie znajdę w niej. Nie. Ja myślałem, że to dungeon. I gówno. Znowu. Tam jest kolejna biedna wioska. Nie wiem, czy w ogóle opłaca się chodzić do tych wiosek, bo są strasznie biedne. Ale po lewej to nie... Może po lewej, to po prawej to nie jest wioska. Znaczy, po środku już. Sam jesteś beznadziejny. O, nie no, żartuję. Nie mam w co grać. Dead by Daylight nie mam, bo ktoś mi zabrał mój Excalibur, więc nie chcę mi się w niego grać już. Ktoś mi Excalibura zarąbał. O, mamy spawner. Ej, halo, palcie się. Palcie się. Nie, nie. Podpalacie. Okej. Okay. Brown. Ja sobie. Dobra, wiecie co mam? Zniszczę to. Mamy.
Kurde, ale te, ten gówno chata jest inaczej. Typek z mendingiem powinieneś być, wiesz? No wiem, że ty nie będziesz mendingiem. To będziemy na jakiś pillager. Nawet to szyb nie ma. To jest taka biedna wioska. O, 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 coś tam jest, coś tam jest. Jedyne co znalazłem i grałem u dziadków, to było, wiecie co? Jakaś platforma za skrzynką. Ała! A, kaktus mi wywalał jeszcze. Idź się topić, gówno. Miałeś się utopić, a nie, ja miałem się twoje mięsko. Kurde, trzeba było wrzucić jednak to mięso. Padłem jeszcze tutaj przez przypadek, superancko. Tak biegam jak głupi. W poszukiwaniu. O! Błagam, niech to się okaże coś, co mógłbym posiedzieć chwilę. Ten mod wtedy staje, będzie okaże się najnudniejszym modem, jakiego kiedykolwiek spotkałem na tym, na Twitchu. Czy, czy to jest po prostu jakieś zniszczone domostwo? Naprawdę, tu nie ma żadnych dungeonów. O! Jedyny prawilny dungeon, który nie jest prawdziwy? Nie. Jakiś dziwny jego słońce pada. Tak, normalny, prawdziwy dungeon. Fire aspect, obsidian dust jakieś. Okej, tu mamy l- uuu, jakieś coś fajnego. E, tu mamy to, Ash. To jest to chyba z Overwatcha, Ash, Ash. Brown drugi, no to może zamiast tego, to odłożę to, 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 to. To może się przydać kiedyś. O, złote jabłka, totem of coś tam. Nie, nie będę czytał sens. No T N T też się przyda. Będzie można wsadzić coś lub kogoś. Co najwyżej siebie chyba. Nie wiem, co to daje. Totem of Shielding. Ja mam dziewięć, dobra.
Ej! Ziemniaka mi zajeb... To będzie jeden. A nie, to złote jabłko. Złote jabłko, ty frajerze, oddawaj mi je. Moje złote jabłko. One mi ukradły. Tamten mi wiem, że na pewno coś fajnego zabrał. Dobra, wiele tego. Oddawaj. Zginiesz za to, frajerze. Hehehe. No look at this. Czekaj, czy to jest coś takiego, że po prostu... On mi ziemniaka zabrał. Ja nie pobiegnę za nim. On mi już zabrał wszystko. Wiedziałem, że mi ziemniaka zabrał. Chodź tutaj. A, poison potato jeszcze to znaczy. Co ty ziemniak zarąbiście. On mi wszystkiego kradł. Nawet wiedziałem o tym, że mi pokradł cały. W sumie to jest złe miejsce. Nie, może pogram na tego wielkim paku, który miał ten, Six for One. Albo po prostu kończę streama i tyle, nie, nie piszę nic. Co oglądać, to oglądają ludzie, fajnie, superancko. Kurde, myślałem, że to wszystko tak ładnie runie. Tak chyba nie będę więcej w to grać, ten mod. Więc sobie powiem wszystko. Jest takie nudne. Bo tu biegam sobie głupi. I nic ciekawego nie ma. Feniks, superancko, wszystko nim nudno. Wioski z mi. O, jest. E, a może się okaże, że... Nie, lepiej go odłożę, bo to może być coś. Mhm.
Już przez przypadek chyba się cofnąłem. Zobaczmy w ogóle, jakie są tu mody. To jest ciekawego chociaż. Jakieś zwierzątka. Endowe. Tylko zanim się dojdzie do tego endu. O, a tutaj? O, dungeon, o! Jakieś bloki dungeonowe. Chociaż jakby były te dungeony gdziekolwiek, żeby można było... Tutaj cokolwiek jest. Co to jest w ogóle? No fajnie, że są takie fajne bossy w Dying Light, ale gdzie one jest? Nawet nie wiem. Petowe jakieś. Netherowe, zobaczę sobie Nether. O. O. Uuu. Rocket Launcher. Rocket Bounce. Ile chyba może być coś ciekawego w tym modzie? Okej, okej, co? Dobra, gdzie?